I teraz sobie tu. I się w ogóle nie cykam, nie peniam, nie boję. Słuchajcie, jestem po próbie dwóch. Jedno kolano jest Made in Iceland i to jest to Ossura. Nie powinienem reklamować, ale ponieważ wymienię drugą nazwę Otto Bock, to jest sprawiedliwie i nie ma reklamy. Do środy chodzę na tym. Te zapewnia mi bardzo dużą pewność. Mój umysł jest wolny od lęków, że ja się wywrócę, bo się nie wywrócę. No nie ma takiej opcji po prostu. I ja sobie mogę sobie oglądać, podziwiać, a nie mogłem na tamtym, co miałem. Natomiast tamte R80, na które zbieraliśmy kaskę, no nie wiem, w środę je biorę na test na czwartek. Tam mi czegoś, tam nie mam tego poczucia psychicznego, że nic się nie wydarzy. Trochę gdzieś tam lecę i już muszę się ratować kulkami. Tutaj nic. Tutaj po prostu chyba tutaj łażę. O. Łażę, normalnie łażę. No. Także do zobaczenia, jadę na grzyby. Cześć wam. Jeszcze pa pa. Hej, hej.